Witam Cię na kanale Gotuj z Maszką. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Tobą przepisem na pyszną, zdrową i szybką surówkę. Do tej surówki potrzebuję białą rzodkiew. Jak widzicie, ja mam dwie w tej chwili, ale surówkę będę robić z jednej, dlatego że wychodzi dużo. Rzodkiew dokładnie umyłam, następnie obieram. Rzodkiew ścieram na tarce na dużych oczkach. Surówka z białej rzodkwi jest bardzo pyszna, lekka, a na dodatek jest bardzo zdrowa. Dodaje nam energii i zawiera dużo witamin. Do startej rzodkwi dodaję sól, dużo czarnego pieprzu i jedną łyżkę majonezu. Następnie dokładnie wszystko mieszam. Jak wiecie, że rzodkiew ma dużo wody, można ją wycisnąć, ale ja zostawiam zawsze, dlatego że lubię, jak surówka jest soczysta. Dokładnie wymieszaną surówkę przekładam w czyste naczynie. Czy widzisz, ile rzodkiew już ma soku puszczonego? Ale będzie pyszna. Wiem, że tą surówkę robią na różne sposoby. Dodają i jogurtu, i cukru, i cytryny. Powiem Wam szczerze, mi smakuje najlepiej tak, jak ja robię. Dodaję troszeczkę zieleninki i mam w 2 minuty przepyszną surówkę na obiad. Koniecznie spróbuj mój przepis i dodaj komentarz. Jeśli Ci się podobają moje przepisy, pamiętaj, subskrybuj mój kanał.